Rosja. Znaczy nie, jak mam do ciebie mówić? No mów do mnie Związek Radziecki, okej? Dobra. A możemy... A no tak, miałem powiedzieć Niemcom, żebyśmy cię zaatakowali, tak jak w trzydziestym dziewiątym. Co? No tak, to prawda. Ja nie mogę. Ej, Kanada. Łączymy się? Okej, ale moja flaga zostanie Kanady, okej? A, a potem jeszcze zapytam Meksyku, czy się z nami połączy. Dobra. To co, łączymy się? No dobra, łączymy się. No i od razu lepiej. Meksyk, łączysz się z nami? Nie, nie będę się z wami łączył. No to wojna. Dobra, łatwo z tobą, dużo ci przejmę. Zostaw mnie, nie, nie. Dobra, poddaję się, dobra. Oddasz mi jeden teren chociaż? No to. Dobra, to tak możemy żyć, ok? Dobra. Ej, Argentyna, łączymy się? No możemy się połączyć, a co? No to dawaj, łączymy się. Dobra. Byłoby pokonać jeszcze te dwa krajki tutaj. Już nie ma. Dobra, atakujemy cały.